I've been tried and you know I've been tested, but I won't back down, no, I'll never surrender.
Cześć, ja nazywam się Piotrek, a to jest Jacek.
Hej.
Dzisiaj startujemy z projektem Icona Bikes, a jednym z naszych działań w, w ramach tego projektu będzie nagrywanie vloga rowerowego, jazda po Polsce i odwiedzanie ciekawych miejsc.
No i chyba nie mogliśmy sobie wymarzyć lepszego miejsca, jak wystartowanie z tym projektem w Krakowie. Jesteśmy dzisiaj na rynku w Krakowie. Mamy świetną pogodę, chociaż straszą burzami.
Chcemy dzisiaj przejechać przynajmniej część trasy wiślanej, trasy Kraków-Oświęcim i odwiedzić kilka ciekawych punktów rowerowych w Krakowie.
I've seen the proof, I know the truth. This is what I was made to do. I was born for this. I was born for this.
Przejechaliśmy właśnie Kraków i jesteśmy na początku odcinka trasy rowerowej Kraków-Oświęcim. Jest to odcinek około dziewięćdziesiąt kilometrów i jest to odcinek Wiślanej Trasy Rowerowej. O co chodzi z Wiślaną Trasą Rowerową? Jest to taki bardzo duży projekt, który ma za zadanie połączyć Beskidy z Bałtykiem właśnie taką ścieżką rowerową wzdłuż Wisły. Cała długość ścieżki ma mieć tysiąc dwieście kilometrów, więc jeśli projekt zostanie zrealizowany, naprawdę będzie to raj dla kolarzy. A my ruszamy dalej i zobaczycie, jak taki odcinek i trasa wygląda.
I get hit and I might start bleeding, but I'm not on the floor staring at the ceiling. I'll give you something to believe in. About to show you now that it's more than just a feeling. I was born for this. Baby, I was born.
Drugim filarem naszej działalności będzie sklep stacjonarny i serwis rowerowy. O szczegółach będziemy Was informowali na Facebooku, Instagramie. Obserwujcie nas.
Po raz pierwszy w historii naszych wypraw rowerowych to właśnie Jacek chciał, żebyśmy się gdzieś zatrzymali i w sumie to był bardzo dobry pomysł, bo jest tutaj naprawdę przecudownie. Miejsce jest y, ciche, spokojne, można sobie tutaj naprawdę odpocząć y, i jest nastawione głównie na rowerzystów, a nastawione jest na rowerzystów dlatego, bo jak powiedziała nam Dorota, właścicielka tego miejsca, Wiślana trasa rowerowa, co powinno wydawać się oczywiste, jest e, przeznaczona tylko dla rowerów. Tylko można po niej jeździć rowerami, nie można jeździć hulajnogą, na rolkach czy chodzić pieszo, także warto o tym pamiętać.
Słuchajcie, obowiązkowym przystankiem na trasie wiślanej Kraków-Oświęcim jest klasztor w Tyńcu, znany chyba na całym świecie. Przepiękna architektura. No i miejsce wymagające powagi, niekoniecznie w krótkich spodenkach, ale chyba nikt nam nie zwróci uwagi.
Never met a match I couldn't handle. No one else could ever hold a candle. Get ready for a battle, cause you know that I was born for this. I was born for this. Baby, I was born for this. I was born for this. Never met a match I couldn't handle. No one else could ever hold a candle. Get ready for a battle, 'cause you know I was.
Trzecim filarem naszej działalności będzie sklep internetowy, w którym będziecie mogli kupić profesjonalną odzież kolarską oraz akcesoria rowerowe.
Śledźcie nas na portalach społecznościowych, Facebooku, YouTubie, Instagramie. Podsumowując wyprawę do Krakowa, trasa wiślana, petarda. Zazdrościmy krakowianom takiej infrastruktury rowerowej.
Dzięki i do zobaczenia!